Siema widzowie, witajcie w kolejnym filmiku z My Movie z Dominiczkiem i rozjechanym psem.
Dobry dzień.
Dobra, co to jest? Dobra, trzeba wkleić tung! Tung! Sakura wklejamy, widzowie. Co to jest? Nie, dobra. Tung, tung, może coś fajnego wyjdzie na tung, tung.
Co to jest?
Ej!
Nie wiesz tego, nie!
Co to jest? Dominik, co to jest?
I dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Weź to, dobra. Czekaj, nie, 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 nie. No to czemu to nie musi? Weź to. Czekaj. Nie, dobra, nie da się tego chyba.
Nie da... Masz.
Dobra, dzięki.
Co ty tam robisz? Kasyno!
Kasyno jeszcze.
<laughs> Dobra, usuwamy.
Nie wiedzą, co o tu chodzi.
Co to za pół ma być? Pies będzie grał w kasynie.
Ten pół był na informatyce, nie pamiętasz?
Dobra, to będzie... Pół. Hej!
Czekaj.
Dobra. Dobra, za chwilę wszyscy... Dominik!
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, czekaj, czekaj, to kasuję. Tamto muszę.
Dobra, tutaj Catnap robi Sigmę. Mam tu...
Dobra, to sobie weź, ale ja robię coś innego.
Platypus.
Ja tu tworzę.
Dziobaki. Nie no, co to za...
<laughs> Co to jest? Co on zrobił?
Uj, nie to.
Co to jest za pingwin, czy co tokolwiek jest?
Nie wiemy, o czym mówisz. Co to jest? Dziobak? Dobra. Wkleimy jakieś auto z przybornika, że nas ukradnie. Dobra. Totalnie niepodejrzane auto.
No, ale dobra, na razie rób, bo mi się skończyły pomysły, czekaj.
Ani mój. I to tutaj szybko po nas przyleci. O. Dobra. Następna strona w aucie będziemy. Inside car chyba trzeba napisać.
O hopie, będziemy w aucie, patrz. Tutaj pół. Catnap.
No.
Chodź na drugie.
No zaraz będę, czekaj.
Co to? Nie, dobra, to... Tak, to musi wyglądać trochę inaczej. O nie. Inside car. O, idę. A, dobra, takie. Niech już zdjęcie zostaje. Potrzebujemy znaleźć inne poł, bo to poł jest jakieś dziwne. Bardzo sus.
No dobra, to.
Poł, emo poł. Nie, emo poł nie robimy.
Co to jest? Mam pomysł.
Dobra, tu tam się będzie... Tuk, tuk, tuk! Stachur i Mateo będą się tam całowali. Nie! Tylko nie Cocomelon!
Ej, tam mu leci tam. Weź tego pół. Kokomelon mu tam leci.
<laughs>
<laughs> Kokomelon.
A to będziesz ty.
Ej, bo ja jeszcze tam znalazłem takiego gościa. Co bym chciał tu też wkleić.
<laughs> No to ma być.
<laughs>
No nie. <laughs> Co to jest?
Ej! Ej, wiem, gdzie go wkleić. No kurde, co to jest?
Gdzie? Water pump.
Ja nie mogę. Nie tu! Weź, Grzesiu, weź to. Weź to. I weź... Nie, dobra, puść to, puść to, puść to. No ale tego nie mogę kliknąć. Ale bida. Weź to skasuj.
Cocomelon Explode.
Skasuj to. A nie, dobra, nie, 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 już nie, już.
Co to jest za auto?
No dobra, wreszcie nie działa. A jednak. A jednak.
No co to jest za klawiatura?
Co się tam drzesz, Dominisiu?
No bo ja nie umiem tego. No
Co to jest? Dobra, klawiatura chyba Dominisiowi się popsuła.
nie, nie popsuła.
Dominisiu, kiełbaści tą klawiaturą w monitor, to się odpsuje. Działa!
Ja nie mam nawet.
No to w laptopa!
Nie, to jest. Co?
Już nic. Czy to kiełbasiło? Nie, nikt tego nie wie. Dobra. Nubka wkleimy, o tak, Nubek. Ej, Nubek będzie oglądał Cocomelona. Weź to. Weź to, bo to Nubka zasłania. <laughs> No weź to.
Czekaj.
Nubecek będzie oglądał Cocomelon. Ej.
Co?
Spójrz na tego typa z McDonalda.
Co to jest?
F, co mam tu na F? F jak V. Dobra. Franku, gdzie jesteś? Franek to ty? Nie, to nie Franek. Czemu to jest Firewood? Gdzie jest Franek? Dobra. Free. No tu nie ma Franka. Franek, gdzie jesteś? Franka uciekł Franek. No Dominik! Co to ma być?
Świetnie. I tutaj to, co jest wyszarzone, tego nie musisz wypełniać. Musisz wypełnić ten taki
Ej, bo zapomnieliśmy o najważniejszej rzeczy w tych filmach.
jest jasny, tak? Czyli tutaj masz to dokładnie. Daty już ci się naniosły, bo ci się przeniosły z tego zwolnienia, które kliknęłaś. I tutaj dajesz dzieciątka swojego dane, potem tam niżej, kochana, podajesz numer konta.
Podajesz chyba, że tam nie było osoby, która mogła
Co ty zrobiłeś temu psowi biednemu?
Nie, nic, nic, nic.
Dobra. Tutaj zrobimy pewne flashbacki z poprzednich odcinków z My Movie. <laughs> Dominik. Jeśli nie wiecie, jakie były poprzednie odcinki z My Movie, to zostawcie... Znaczy, co? To wbijcie na nie, bo tam się działo wiele ważnych rzeczy dla fabuły naszego psa. Więcej niż możecie pomyśleć. No i co się tu dzieje? Czemu?
Co ty zrobiłeś z tym facetem z McDonalda? Co ty zrobiłeś z nim? Co ty robisz?
Co? Z czego się tak wylechtasz? Dominik będzie tu chillował przy szybie.
Kapusta Świętokrzyska.
<laughs> Co? Kapusta, głowa pusta.
O, co to jest?
O nie, co to jest?
Zobacz to!
Jakiś... Aaaa! Co to jest? Jeszcze Kamila tutaj.
Nie no, mój łeb.
Co to za czerwony człowiek? Wow. Jaki haker.
Ej, zobacz, coś na łbie.
Czekaj. O, dobra, Kamilek jest. No co to jest? Sam to sobie wstaw na łeb.
Kapusta. Dobra, publikuj. Publikuj.
Ale to ma dopiero dwie rzeczy. Czekaj! Wstawaj tą stację benzynową. Trzeba zrobić, że zawieziemy psa do szpitala, bo w sumie nic się nie stało z tym psem po tym, jak go rozjechaliśmy.
Dobra, stawiam station Daj Innovation.
Ale uwaga, jest nowa postać, pan Arbuz.
Gaz?
A to tu damy w kategorii, co?
Uuu, ale beka! Mamy gaza
O. Film.
Gas station.
To film. Oh my god. Ej, no czemu usunąłeś pana Arbuza? O, jest pan Arbuz.
O kurwa.
Co?
Ile czarnych ludzi.
Dlatego piesola też dodajemy pod film.
Ej, ludzie, jeśli teraz chcecie mieć quiz, to zamknijcie oczy lepiej. I ja tego faceta oto tutaj gdzieś okryję, a wy musicie go znaleźć. Tylko nie patrzeć.
A czekaj, ale pokaż jakiego faceta. A, tego. Da, no to zamykaj. Nie! No to zamykajcie oczy. A bo ja będę siedział w tym katalogu i googlował jakieś dziwne rzeczy. Co to jest?
3, 4. Możecie już otworzyć oczy.
<laughs> No to piszcie w komentarzach, gdzie był. Uwaga, za chwilę pokażemy.
Jeśli ktoś będzie miał poprawną odpowiedź, temu stawiamy serduszko, ale nie pokazujemy odpowiedzi.
Nie wszystkim stawiamy serduszko. Temu odpowiemy.
No tak. No temu opowiemy. Ale nie pokazujemy, bo ktoś może to po prostu już skopiować później.
Dobra, pokazać, gdzie był?
Nie! No nie pokazuj! Nie pokazuj, bo go zdradzisz. Co ty zrobiłeś, Grzysiu? No.
No bo dałem. Bo się tu rozbijemy i tutaj będzie dziwny pan Arbuz.
Dziwny rynek.
<laughs> Tutaj się rozbiliśmy naszym autem, jak byliśmy pijani. Dobra, dodam wszystko, co tu jest. Te nauczycielki z moich kiedyś się tutaj pod film.
Jakie nauczyciele?
<laughs> Jakieś dziwne nauczycielki! Co tam były robione w My Movie? <laughs> Z pistoletami.
To, co jest na górze, macie to zrobić z tym kanałem.
O! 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 Oh my gosh!
Co ty zrobiłeś?
Dodaj pod film.
Co to jest?
Paweł będzie miał pistolet. Tak, nasze auto ucieknie.
<laughs> Nie ma panków. Co ten pół robi?
Ten Paul <laughs> chce strzelić z pistoletu do pana arbuza.
Na ten pan arbuz w nas celuje.
Butelka wody. Butelka wody za darmo. A w ogóle wiesz, że mamy angielski dubbing?
Co?
Angielski dubbing pod filmami mamy, a więc możecie sobie włączyć. Butelki wody. Butelka wody za darmo.
<laughs> Jezu.
Hej, co to jest?
No to się stanęło?
Ej, spójrz na SpongeBoba. Nie! Nie psuj pana arbuza!
<laughs>
I Poła też. Daj to SpongeBobowi.
Nie da się na SpongeBoba.
No Jezu! Już się da. Co to? O nie! Maksymalna ilość obrazów.
No nie, nie mogę już więcej.
Dobra, usuwamy SpongeBoba.
A nie, mogę jeszcze.
No bo usunęliśmy. Pocisk. Ej, czekaj, ja tu mam pomysł. Strzelą w psa.
No co ty zrobiłeś, no? Zablokowałeś.
Czekaj, patrz na to. Co się tu stanie.
Nie, już psa już.
Nie, bo pies pojedzie do szpitala w tym odcinku.
Chłopie, daj to przed tą pistoletem.
Czekaj. Animanuj. Dobra, tu.
<laughs> Co to za arbuz? Ja nie mogę.
Tu. O nie! Strzelili w psa.
Dobra, opublikuj to.
Czekaj, bo trzeba jeszcze zrobić, że usuwamy to napisy subskrybuj. Że...
Kolejny slajd?
No, ale czekaj, nic tu nie rób. Nie dodawaj nowych zdjęć.
To za późno.
Nie, bo... Patrz, co się tu stanie.
Nie! Nie! Co ty robisz?
Dobra. Skapałem się, że mieliśmy...
Ej, teraz to nic nie rób. Nic teraz nie rób, dopóki ja ci nie powiem. Czekaj.
A, był przez chwilę wyciszony tam mikrofonik, więc nie słyszeliście, kiedy... Psa tam, dobra.
Ugryzie. To trudno.
Dobra, Dominik, ja tu robię, bo nie mamy czasu, nikt nie będzie oglądał tych filmów. Jak? Nie pytajcie się. Pszczoła będzie UW.
No nie, weź to skasuj!
Albo nie. Dominik! <laughs> Dominik, od kiedy ty jesteś taki UW?
Nie, bywa to. Wiesz, że osa się ugryzie, jak nie dasz subskrypcji?
Wow. Cóż za wspaniały fakt. Dobra, publikujemy.
Dobra, publikuj to. Wiesz, że ja mam miejsca wygodne, a ty nie. No co to jest za dźwięk?
<laughs>
<laughs> O Jezu!
No nie, co to było?
Dobra, teraz chodź do mnie na... Bo ja jestem tutaj w pierwszym rzędzie.
Coś może być przefiltrowane. Chyba zafiltruję hejo widzowie.
Chodź, bo jestem w pierwszym rzędzie. Tutaj po prawej stronie całkiem.
Klikaj serduszko.
Tu jestem, widzisz mnie?
Jak będzie nasz film, to kliknij serduszko, bo to wtedy daje nam serduszka. Kliknij serduszko.
Nie, nie mogę, mogę. Klikam to. Nie da, nie mogę.
O.
No nie mogę kliknąć.
Co to? Nie, pies!
Dobra.
Aha.
Co to było?
Dobra.
Nie, ukraiński nie oglądamy.
Part szpital robimy.
Nie, teraz wyłącz, ja cię dodaję.
Ne!
Wyłącz to. Tak, to ja nie gram humara.
Ale chłopie, to nie ma kompletnie znaczenia, kto to robi.
Jest znaczenie.
Jakie?
Takie.
Nie, no co to ma być?
Ja cię zapraszam. Mam to gdzieś, ja cię zapraszam. Czemu ja jestem z tobą?
Nie jesteś ze mną.
Nie, nie jesteś ze mną. Co to znaczy, dlaczego jest u ciebie edycja?
No bo ja robię film.
No Grzesiu, no ty zdrajcu, no.
No to dołącz do mnie!
Nie mogę.
No bo musisz wyjść.
No to wyszedłem.
O nie, co to jest? No to czeka, o. I tutaj w szpitalu, nie wiem, dawaj coś. Co chcesz?
Twoja mama.
Co?
O Jezus Maria.
Co to ma być? Dominik!
Weź tego psa.
Ale to pies jest!
No, ale weź tego.
Przecież został postrzelony w łeb! <laughs>
No i patrz to, mąż nie widzi, więc można.
Hej, Dominik. O nie.
Ej, zobacz tą pozycję. <laughs> Co to jest?
<laughs> Patrz.
A ty ze strasznych min to wziąłeś, jakie?
Man, man. Boże święty, jaki jumpscare!
Ja ciebie skoczyłem?
Nie, tutaj, patrz jaki jumpscare.
To jest!
Jumpscare na kamerze. <laughs>
Albo to moje będzie na kamerce.
Dobra. Pan Arbuz będzie lekarzem.
Dobra. Ja szukam dźwięku.
Jak była maseczka po angielsku?
Ja?
Nie, maseczka.
Nie wiem.
Ocie, panie!
Ej, czemu tutaj jest muzyka dziwny o nazwie Dziwne Dziecko?
No bo to jest dziwne dziecko.
O, ty pane.
No co ty robisz dźwiękiem? Czemu ty publikowałeś?
Nie.
Mi się wyświetliło, że film jest publikowany.
No to nie wiem, coś się dziwnego skiełbasiła. Ej! Bo mam chyba tu szpital psychiatryczny.
O!
Ohio. Ej, dawaj potem robimy film z backroomsów.
No to weź, ja już po tym filmie kończę tak na serio.
Dobra. Co to? Arbuz. M jest bardzo sus. Co to za pieski na arbuzie? Dobra. Ła. Dobra. Arbuz wyrzuci ogień.
Publikuj!
Czekaj, arbuz wyrzuci ogień na wszystko. Arbuz wyrzuci ogień. Ej, nie, wiem co arbuz zrobi. Arbuz wszystko podpali. Arbuz wszystko podpali poza psem. No czekaj. O nie. Po co ta marchewka? A pies w ten czas będzie... <laughs> Co to jest? Dodajemy ostatnią nalepkę i robimy Co?
Co to jest?
<laughs> Tańczący kibelek, ale dobra.
Publikuj.
Park szpital. Czekaj.
Co ty robisz?
<laughs> Robimy to dłuższe.
U ciebie głowa boli.
<laughs> Ogień leci.
To nigdy nie minie. To nigdy nie minie.
A!
No przecież to minie.
Pies kiełbaś. No co to było?
No wreszcie.
<laughs> Ja myślę, że to już trwa z 2 godziny. Dziękuję, że obejrzeliście ten prawie 30-minutowy film.
Dawaj! Ej, mnie wywaliło! Ja nie jestem już na miejscu, mnie wywaliło.
Ach, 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 ach. Ciekawe, to ma 30 sekund, a jest, będziemy tym kompletnie wkurzać ludzi.
<laughs>
Ej, ten człowiek, który czeka na swój film. Ogień spalił tą mamę z dzieckiem. To koniec?
A więc widzę.
Jedna osoba polubiła twój film.
Dobra, papa.
Papa widzowie.
Wreszcie.